W dzisiejszym przerażającym odcinku obejrzymy Five Nights at Freddy's The Hidden Lore, czyli nowy analogowy horror, w którym poznamy ukrytą fabułę FNAFa. A jako iż ja doskonale wiem, że uwielbiacie horrory analogowe, to jeżeli pod tym odcinkiem zostawicie aż 10 tysięcy łapek w górę, to obiecuję, że nagram dla was kolejny horror analogowy z FNAFa. No teraz to już nie macie wyjścia. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag FNAF, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. A ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy i podobają ci się takie odcinki, to nie czekaj i w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj. No to przekonajmy się, jak wygląda ta sekretna fabuła FNAFa. I uwaga, to wideo zawiera migoczące światła, gore, krew oraz bardzo duże ilości kepuciu. Foxymation Present, czyli nasz ulubiony oczywiście twórca Five Nights at Freddy's The Hidden Lore. Nasz ulubiony twórca nagrań VHS. Freddy Fazbear's Pizza. Zaczyna się bardzo niewinnie.
Hey everyone!
Hello, boys and girls.
O, Freddy, Chica.
Hi, everybody!
Hey everybody.
<laughs>
One już się glitchują na starcie.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza!
Mhm.
I'm Chica. Let's eat.
I'm your best friend, Bonnie Bunny here.
Bunny Boo.
Everyone knows me, Freddy Fazbear!
No wszyscy znają Freddy'ego, dokładnie.
Is everybody having a good time?
Czemu one się tak glitchują?
Because I sure know that I am.
I could use some more, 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 help me, more pizza.
Aha. Help me. Ona powiedziała help me, słyszeliście to? Wait, what?
More, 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 help me, more pizza.
Help me.
There's plenty of delicious people, delicious pizza right here at Freddy's Pizza, Chica.
Okej. Pyszni ludzie? Okej.
You can't live off pizza all the time, Freddy.
Nie możesz żywić się pizzą, Freddy.
You can't?
You can't! Can't leave.
When you're eating, kids, you're gonna have plenty of kids.
Can't leave, nie możemy opuścić tego miejsca.
Green, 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 plenty of green vegetables, kids.
And all you young bunnies need to have your carrots.
Okej. Okej.
Health
Co to było? Run? Wait, what?
You young bunnies need to have your carrots. Please run.
Proszę uciekać. <laughs> Okej, dobra.
is important if you want to live, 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 live.
Okej. Aha.
Have a fun and happy
Children.
time.
What?
Freddy Fazbear's
Freddy Fazbear.
Smaczne dzieci?
Pizza.
<laughs>
Dobra, to...
Hey, Chica.
Yeah, Bonnie, Bonnie?
You know what I do to have fun?
No nie mamy pojęcia.
Is it the games?
Nope.
Is it the don't let them escape Pirates Cove?
Don't let them...
Not even close.
Well, what is it, Bonnie?
A gdzie jest Foxy?
I like to sing. <laughs>
Lubię widzieć?
Why didn't you say so? Let's rock out the band.
Okej, dobra.
1, 2, 1,
Będą śpiewać.
2.
3.
4.
Koniec przedstawienia. Koniec przedstawienia, animatroniki zgliczowane.
Hey, all you pirate fans, head on down, on down, down, down to the Pirate Cove because the show's about to start.
Okej. Pokażę Foxiego. Pirate Cove otwierana będzie. Oj.
It's our good old pal, Foxy.
Coś będzie nie tak z Foxym na pewno. Zresztą z wszystkimi jest z nimi coś nie tak.
I know he's around here somewhere.
Mhm.
Maybe we need to call him out.
Te teksty, co to ma być?
Foxy! Help me out, kids.
Nie jeden z nich.
Foxy! Last time said nice and loud.
Zjedz ich. Ej, to może być jakaś sekretna fabuła Foxiego, gdzie on po prostu wszystkich zeżre, wszystkich na przyjęciu.
<laughs> So we can get him out here.
Może tak być.
Foxy!
Dobra.
Yar, me mateys, it's me, Foxy, and welcome, welcome, welcome to the Pirates Cove.
O, te obrazy.
Freddy best be getting back to the stage, or I'll be forced to make him walk the plank.
Okej. Co tu się odwala? To jest chyba, powiem tak, to jest chyba jedna z najlepszych animacji VHS, jaką widziałem. Naprawdę. Ja jestem pod wrażeniem, co tu się dzieje.
And let's kill, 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 kill them. Keep ourselves
Zabijmy ludzi! Czemu by nie? Jakby Freddy, wiesz, no. <laughs> Jeśli masz ochotę... Nie, nie rób tego, Freddy.
safe when exploring Pirate Cove.
Aha.
Yar, you best be getting back to the stage, landlubber, because these little ones are now part of the Pirates crew.
Okej. Ej, czy to nie jest przypadkiem tak, że Freddy kłóci się z Foxym teraz i będą później się bili o to, kto zeżre dzieci?
When in the Pirate Cove, remember to adventure safe, kiddies, and no running around the cove, or else ye be
Okej. Okej. Zachowajcie ostrożność, kotki.
Lost forever.
walking the plank.
What?
Aye, is it swashbuckling adventures that ye be seeking, lads?
Okej.
Or is it that... Or is it that you're not akin to the seven seas?
Ja to widzę, ja to wszystko widzę.
All pirates, give me an R, N, R, N, R, N, R.
Yarr! Please help me! <laughs> Dobra, one wołają o pomoc, to jest hidden lore, to jest ukryta fabuła. Te biedne animatroniki wołają o pomoc, one proszą, żeby je uratować. Pytanie, czy ktoś się znajdzie, kto je uratuje.
I be seeing you already walking about with your pizza in hand and your sody pops like proper sea pirates.
Aha.
And like proper sea pirates do,
Mommy, Mommy,
O
we'll be having ourselves a
look!
nie, nie idź tam.
sea shanty.
The fox is weird. What happened to the legs on him, Mom?
Nie idź tam.
That's nice, dear.
Drunken
Don't climb on it.
Nie wspinaj się.
We have to look for him. We can help, Mom.
On ma hak, nie podchodź, nie, ona podejdzie i zginie, ona podejdzie i zginie.
the drunk sailor,
Little girl, sweetie, you
<sighs>
do you
can't get that close to Foxy.
Nie podchodź zbyt blisko do Foxiego, mamy strażnika.
It's not, you really shouldn't be up there.
the morn?
Okej.
You're not my mom. You can't tell me What to do.
Put 'em in the
<laughs> Nie jesteś moją mamą, nie możesz mówić, co mam robić.
Ma'am, please ask your daughter to get off the stage.
Okej.
She's not hurting anyone.
Nie, nikogo nie skrzywdzi, ale wygląda tak, jakby chciała kogoś skrzywdzić. Przynajmniej jej wyraz twarzy mówi, że mam ochotę skrzywdzić kogoś. Albo jej wyraz mówi bardziej, oj, zaraz zginę.
Let her play with the fox if she wants to play with the fox.
Tak, ona zginie chyba. O Jezu, matka jest jeszcze gorsza. Nie baw się z Foxy.
Mom, look at his funny mouth. He's so stupid looking.
She dead. Ona jest już martwa. No i mamy! Tragedia.
Oh God.
Foxy odgryzł jej głowę.
Oh my God.
Pół głowy. Oh my god! I muzyka z FNAFa. Dam, dam, da, dam. Oh my god. Pięknie się zaczyna. O! Czy on będzie miał traumę teraz, ten strażnik? I czy będzie Phone Guy? O.
Hello?
Hey man, it's me.
Ah, hey, boss.
To ja. Okej. Szef!
Hey Gordon, look. I know it's your last week and all, and college is important and everything, but you sure I can't convince you to stay on?
Mhm.
Sorry, boss. Them's the rules. If I want to keep my car, I have to raise my grades, and this job takes up too much valuable study time.
O!
Yeah, I understand.
Okej, czyli jeżeli chcę zachować mój samochód, muszę polepszyć moje oceny, bo on jednocześnie się uczy i pracuje. No to sobie niezłą pracę dorywczą znalazł Freddy Fazbear, gdzie jest strażnikiem nocnym.
Corporate's been getting on my butt as well since that incident with the kid.
Okej. O, incydent z dzieckiem.
Oh, yeah, I heard about that. Scary stuff.
Okej.
You're telling me. I was there. Saw the thing bit out the front of her head. The doctor said it took out a chunk of her brain.
Byłem tam.
I told the little snot not to get close.
Okej.
But as well, I guess she'll listen better next time.
Czyli on był poprzednim... On awansował, teraz jest szefem. Okej, dobra, dobra.
Well, hey. Till corporate works out what to do, we have Foxy shut down, so keep the curtain closed on him.
Foxy'ego wyłączyli.
And the computer...
Whoa, whoa, hang on a second.
Aha. Nie no, zagląda na kamery teraz. Oj.
Everything okay?
Yeah, I just thought maybe I heard... Never mind.
Słyszałem? Co? O nie, on coś słyszał.
What's up?
Dobra, strażnik zginie.
I was gonna say, the computer guys had to come out today and change the chips or the discs or something in the animals.
Mhm. Chipy, dyski wymienili. Dobra, dobra, dobra.
So there may be some glitches.
Błędy? No już były błędy.
Glitches?
Będzie więcej błędów.
Yeah. They wanted to make sure there's no more errors with the biting. So they changed the software to ensure that all the animatronic parts are covered at all times.
O! Ciekawe, czyli jakby wymienili oprogramowanie, wymienili dyski, wymienili chipy, wymienili wszystko w animatronikach, tylko po to, żeby one nie zeżarły kolejnego dzieciaka. Wiecie, co się stanie? Strażnik zginie. Ja to przewiduję. Albo jakiś inny dzieciak.
They can't be without an animal suit.
Okej.
Also, they're changing the bunny's voice to being a girl's or something.
O!
That's weird.
Zmienili głos Baniego.
Yeah, I know. I guess corporate said it tested better or something. I don't know.
Aha, że to brzmi lepiej i testują na razie rzeczy.
If you see anything weird, don't freak out.
Widzę coś dziwnego, tam jest głowa za stołem.
Place isn't haunted.
Yet.
I Freddy otworzył oczy.
<laughs> Yeah. Let's keep it that way.
I hear that.
Okej, niech tak zostanie.
Let me know if anything interesting happens. I'll see you at 6.
Do zobaczenia o 18.
Yeah, good night.
Dobranoc. Do zobaczenia o 6, bo jest źle przetłumaczone. Bo on został na noc do 6. Czyli co, będziesz czytał gazetę? Będziesz się uczył, chłopie.
Crap.
Aha.
What? What the hell? Someone better not have taken Freddy.
Nie idź tam, oj. Czemu on tam idzie? Wiecie, że to się skończy źle dla niego. To się skończy bardzo źle dla niego. Chica, jest.
There's Chica.
Mhm. There's Bonnie.
There's Bonnie.
Where is Freddy?
Where the hell did the other one go?
Where is Freddy?
Hello?
Aha.
Hey, I'll call the cops.
Zadzwoni na policję. Not me. Not me!
Let's eat.
Holy God.
Let's eat some delicious pizza.
Don't you guys switch off at some point?
What the hell?
Hey everybody, it's time to start the show!
Czemu Chica się rusza? Nie!
Jesus.
Wypuść mnie.
The robot must have wandered off.
Bonnie za tobą!
Hello, kids. It's your best bunny buddy.
Bunny buddy. <laughs>
Escape now. Bonnie, are you having a good time at Freddy Fazbear's Pizza?
Escape now. No już chłop zginie, no jak nic. Chłop zginie, ja to czuję.
<laughs> Because
Chłop zginie.
'Cause I
I sure am.
I guess all of them are breaking the— Ow! Crap! Let me go!
Co jest?
You can't eat pizza all the time.
Czyli Chica go chyba złapała i jakby coś czuje, że go nie puści i inne podejdą animatroniki go załatwią. I tyle będzie ze strażnika.
Sometimes you have to keep to the healthy snack.
O!
What did you just say?
That's against the
Pyszna przekąska.
That's against
rules, buddy.
Ah! Let me go, you stupid machine!
Be good, or we're going to have to fix you.
<laughs> Jaki wkurzony.
Have to tell your parents.
Ugh.
Fix you, no.
God damn it! You almost broke my arm.
Uciekaj, uciekaj.
Where's the off switch on this? Ah! What the hell?
O, co jest?
<laughs> You know what
I do for fun.
I do for fun? I like to eat
Zjadam ludzi.
I like to eat people.
I like to eat people.
pizza.
<laughs>
Ah!
Czy on przeżyje? Nie, nie idź do... On jest głupi. On jest głupi, wlazł do Pirate Cove'a. Nie no, ten strażnik jest stupid. On wlazł do Pirate Cove'a. Nie mógł uciec do biura po prostu? Oh my god. You dead, bro, you dead. No, Foxy jest za tobą i co teraz zrobisz?
What the hell? Has everything gone crazy? I need to call the computer techs back to fix this.
O, o. No, wracaj do komputera. Zapomniałeś o mnie?
They're still here. Good. I guess they didn't upgrade you since you're out of order.
No to źle chyba, skoro on ugryzł i go nie zupgrade'owali. No nawet bardzo źle.
Maybe the number's in the security room. At least I can Get away from the...
No!
What the... What the fuck?
Aha. O! Ej, przeżył jakimś cudem. Ale przynajmniej zamknął drzwi.
Why isn't the door closing?
O, nie zamykają się. Drzwi się nie zamykają. Chłopie, już jesteś martwy. Chłopie, jesteś martwy. Koniec.
Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god.
Oh my god, oh my god, teraz to już za późno na oh my god. Dzwoni chłop do szefa, no nie no.
Oh man, come on.
Koniec. He dead. Power outage. Tum, tum, tum. Jest i Freddy. Tu, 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 tu.
Hey, buddy, you're going to die like me. You're not following the rules.
Oh. O! <laughs> Yep, dokładnie.
Hello?
Freddy, co ci się stało?
Hello?
Co to za oczy?
Gordon?
No Gordon nie przeżył. Jest problem, bo to koniec animation. O, to jest koniec animacji. Oh my god. Ej, dobra, było genialne. Z tego, co wiem, to są jeszcze jakieś animacje z FNAFa, więc jeżeli chcecie, abym je obejrzał i na nie zareagował, koniecznie zostawcie łapkę w górę i suba na kanale.